O, Amelka, dzisiaj bardzo dużo dnia spędziliśmy nad kopaniem drzew, prawda? No, chodźmy, wracajmy już, bo jest późno.
No.
Idziesz dzisiaj do mnie spać? No bo ten, no wiesz, bardzo jest już późno.
No tak, jasne, pójdę.
No, chodźmy. Chodź do mnie.
Okej. Gdzie mogę spać?
Szybko, bo jakieś potwory idą za nami.
No tak, masz jakieś teraz.
Mam takie pokoje gościnne. Jak chcesz, to możesz tutaj. Dobra. No to ten.
Okej, to ja sobie tu mogę. Tu mogę? Dobra.
Ja tutaj, ja tutaj, to moje łóżko.
To ja idę spać.
Idź do gościnnego. Dobra. Dobra, no to idź spać.
Ja idę spać.
Ok, ja też. Ej, jaki piękny poranek, prawda, Amelka? Chodźmy zobaczyć.
No.
No, chodźmy.
Ach.
Chodźmy na pole.
Ja idę sobie jeszcze do łazienki.
Dobrze, spoko.
Tutaj do tej.
A, szkielet mnie bije. Amelka?
Co?
Dlaczego pół Kubowic jest zalane? Ej.
Co? Ej, co?
Czy dzisiaj w nocy padał jakiś wielki deszcz? Zobacz sobie, wyjdź na pole.
Jak to zalane?
No zobacz.
O nie! Kubowice! Co się z nimi stało? O nie, trzeba jeszcze ochronić. O nie, nie ma już domu w ogóle.
No właśnie.
O Boże, nie ma domu.
Właśnie nie wiem, będziemy musieć je jakoś niestety odbudować. Mam nadzieję, że nam się uda, ale dobra, chodź. Chodź, Amelka. Chodź.
Okej, gdzie ty jesteś?
Bardzo mi jest smutno, prawda?
Już idę.
Bardzo nam smutno.
No. Ale kto to mógł zrobić w ogóle?
Dlaczego? No nikt! Przecież wczoraj, zanim wcześniej rano mówili, że w tą noc, co była dzisiaj, że będzie bardzo wielki deszcz padać i że już jakieś 1000 miast jest zalane. Mam nadzieję, że nasze się uda Mam nadzieję, że nasze się uda odratować.
No tak, ale czemu?
Co?
No tak, ale no czemu tutaj woda stoi jakby w takim kwadracie, no?
No nie wiem. No dobra, idę. O, jeszcze się nic nie stało. Mam nadzieję, że w ogóle się jeszcze nic nie stanie, bo mam bardzo i to bardzo, Amelka, złe przeczucia. A! Ej, Amelka, co się stało? Halo, ej!
Nie!
Dlaczego tu jest zalane? Jeszcze śnieg lewituje, ale jaja, XD. Ale chodź szybko, tepnij się może tą perełką. O, udało mi się przynajmniej O, mój to...
Dobra. Może jestem. Boże, ale co się stało?
Amelka, co prawie to dotknęło mojego domu, Amelka.
A może chodźmy szybko do mojego, bo jeszcze nie jest Zalany.
Co?
Chodź. Mój jeszcze nie jest zalany.
Dobra! Okej, bo mój dom chyba będzie zalany. Mam nadzieję, że nie.
Chyba że pójdziemy do jakiejś bazy po prostu.
O Boże, jeszcze! Serio, jeszcze wpadłem do basenu. Boże, już mam mało mam speeda, ale Jezu! No zalało mój dom! Nie, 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 to na pewno mi się śni. Amelka, to na pewno, nie, nie, dobra, Amelka, ja nie wiem. Dobra, bo chodźmy do twojego domu, może twój dom nie jest zalany. <gasps> Twój dom też jest zalany. Ej, twój wieżowiec nie jest zalany. No właśnie, możemy iść do twojego wieżowca w każdej chwili zawsze, prawda?
No.
No więc chodźmy.
Okej, to szybko.
No dobra.
Chodźmy do jakiejś bazy może.
No ja właśnie płynę, biedny. Płynę właśnie przez tą wodę.
O nie, pieski! Kuba, pieski, pieski toną!
Ło, dobra, trudno, zostaw psy. My jesteśmy najważniejsi.
Pieski mam.
Dobra, chodź, szybko, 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 bo ten. Zaraz utoniemy.
Dobra, szybko idziemy.
Dobra, szybko.
Albo może
O, dobra, jestem. O, wskakuj, wskakuj tu, wskakuj na ląd.
chodź na samą górę, bo tam mam jedzenie. Może sobie coś przekąsimy jeszcze.
No wiem, dobra, chodź.
Bo po prostu.
Tak wiem. Będziemy chyba musieć przeczekać, aż no wiesz, skończy być to cały czas zalane.
No.
No.
A chodź tutaj do miejsca.
Amelka! Amelka! Widzowie, zobaczcie, co się stało! Amelka, zobacz, co się stało ze twoim wieżowcem! O Boże, w kawałek...
O nie, Kuba, chodź. Kuba, chodź na samą górę, Kuba, chodź na samą górę, tam będziemy mieli widok na wszystko.
Dobra! No, wiem, tam będziemy musieć będziemy musieć przeczekać. Może, o, ciasto, właśnie miałem ochotę sobie schrupać, bo ten... Byłem strasznie głodny.
No i Kuba, zobaczmy stąd, co się dzieje z Kubowicami, stąd zobaczmy.
No Jezu.
Wieżowca.
Tragedia, widzisz, co się...
No tak.
Patrz, tam się nie zalało, ale zobacz, co się tu stało. Dobra, no to...
No właśnie, mam nadzieję.
Dobra, no to teraz nam jedyne zaczęło przeczekać do następnego dnia. Mam nadzieję, że już wszystko się odnowi za następny dzień. Dobra, no to... No smutno mi, ale mam nadzieję, że jutro się wszystko odnowi.
Weź robić łóżeczka. Mam na dole gdzieś miała.
Dobra, widzowie, przeczekaliśmy jeden dzień i nie wiem jakim cudem, ale zobaczcie sobie na to, zobaczcie. Kubowice już się całe odnowiły, już tak nie są całe zalane, patrzcie, tu jeszcze trochę jest wody, ale to już samemu zamurujemy, prawda, żeby nie było tutaj wody. No dobra, no to Bardzo się, Amelka, cieszymy z tego powodu, że Kubowice wróciły, jej! A to jest już koniec odcinka.
No. Kuba, nie do końca, popatrz.
Więc pa pa, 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 widzowie.